Siemanko, z tej strony ja, WWE Konsola, to jest już trzeci odcinek z naszej serii Zagrajmy w Saints Row 2. Z góry dzięki wam za 8 widzów w 3 dni, pewnie tyle zostanie. Ale mnie to nie martwi, gdyż ja nie nagrywam dla subów. Tak jak już to powiedziałem, Kubie. Może wiecie, o kogo mi chodzi, może nie wiecie. Ale my zajmiemy się Saints Row 2. Ogarnąłem już te lagi, po prostu nie mogę mieć dźwięku z gry, nie wiem czemu. I nie mówcie, że mam paski, gdyż przy cutscenkach zawsze są takie paski. No. A więc jak będzie rozgrywka normalna, to no to po prostu nie będzie już tych pasków. W ogóle takie serdeczne pozdrowienia dla Bruxa.pl i dla TChrisM-a. W ogóle zapraszam na kanał TChrisM. Jego kanał będziecie mieli w opisie. Kanał Bruxa.pl też będziecie mieli w opisie. Są to dwa kanały o WWE, które naprawdę zajebiście kręcą. Lepiej ode mnie kręcą. Z Brooksem kiedyś miałem porachunki, ale myślę, że teraz już jest między nami spoko. A TChrisM po prostu zobaczyłem go na YouTubie. On wspomni coś o moim kanale, ja wspomnę o nim, gdyż naprawdę warto o jego kanale coś wspomnieć. Jego kanał jest zaje fajny. Kręci z konsoli. Nie zobaczyłem jeszcze, jaką on ma konsolę, gdyż ja będę miał Playa trójkę. On nie wiem, co będzie miał. On nie wiem, co ma. Kurde, jak to auto zapieprza. Jak ja nie lubię takiej... Chyba na Windowsie 7 tylko jest taki błąd, że tak szybko auta zapieprzają. Dobra. Płatność z góry. Ach, fuck. Dobra. Tramwaj. Tramwaj. Dobra, już dojeżdżamy. Przedostań się do podziemi.
Dobra, tutaj nie. O, tędy. Fuck, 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 fuck. Dobra, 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 ogarnąłem. Zabij Samedi. What the? Co myślisz, że jak się zasłonisz jakimś menelem, to ja będę cię oszczędzał? Co mnie menele obchodzą? Mogli sobie poradzić w życiu. A, tu jesteś na dachu. To są synowie Samedi, to jest jeden ze trzech gangów, z którymi rywalizujemy. O miasto. Stillwater. Dobra. A, palę się, fuck, fuck. Dobra, sprzątnięty. Aha. Trzeba rzucać takimi ludźmi w te całe... O, w to takie coś. Żeby to się rozwaliło. To są rudery, o, rudery. Zniszczone rudery. Tu jest ich chyba więcej, no. Tu są wszystkie. Dobra. Jedna zniszczona. Dobra. Trzeba piznąć nim. Nie zabijaj mi ich. Dobra. Piźnij nim. O tak. Dup. Sorry, sorry Johnny. To nie miało być tobą. Dobra. Człowieku, ja już wiem o tym od pierwszego odcinka, że można shiftem... Aha, okej. Dobra, spróbujemy. A nie, jednak nie. Zabici menele. Co to było nawet, nie wiem. Okej. Dobra, sprzątnięty. Co, już koniec misji? Przecież odcinek trwa dopiero 5 minut.
Dobra, obiecuję, że już jutro będą odcinki po 15 minut, 20. A póki co ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia jutro. Może już w Falloutie, a może w Need for Speedzie. Gdyż wiem, że za 4 tygodnie dostaję konsolę. Jeszcze będę musiał ogarnąć nagrywanie, a więc na razie.